Ponieważ cały czas pragnę poszerzać swoją wiedzę, zdobywać najlepsze, najważniejsze, najnowsze informacje ze świata nauki, jeśli chodzi o nasze zdrowie, jeśli chodzi o nasze życie, po to, żeby poprawić swoje życie i swoje zdrowie, jak również swoich najbliższych, ale przede wszystkim społeczności. Pragnę podawać najlepsze możliwe rady, czy to jeśli chodzi o odchudzanie, czy to jeśli chodzi o odstawienie tabletek na różnego rodzaju choroby w Twoim organizmie, czy to po prostu o poprawienie energii, czy wydłużenie swojego życia. Uczę się cały czas. Przez tą naukę bardzo często też natrafiam na złe porady. Złe porady, które po prostu wydaje mi się, że w jakiś sposób przeszkadzają społeczności w realizowaniu jej celów. Jeśli trafiasz na takie porady, no to jest mi bardzo przykro. Ja trafiłem na kilku takich dietetyków, na kilku takich guru fitness, których porady po prostu zaliczają się do tragicznych porad dietetycznych. Już rozumiem, dlaczego jest pandemia. Według mnie istnieje tylko jedna pandemia na świecie. Pandemia otyłości. Pandemia ciągłego żarcia. Po prostu żarcie i choroba na żarcie. A ze względu na to, że przemysł spożywczy nie chce oddać swoich korzyści finansowych, przemysł farmaceutyczny tym bardziej, to mamy problem z pandemią. No i mamy dietetyków, których uczy ten chory system, mamy fitness guru, którzy patrzą na ten chory system, też często są dietetykami i polecają te swoje porady dla swoich adoptów, że tak powiem. To mamy po prostu problem pandemiczny. Myślę, że jeśli skorzystamy z troszeczkę innego podejścia do życia, inaczej zaczniemy się odżywiać, inaczej zaczniemy patrzeć na te porady, to będziemy zdrowsi. I do tego po prostu dzisiaj pragnę Cię zachęcić. Oglądając jeden z wywiadów, zwróciłem uwagę na tragiczne wręcz porady dietetyczne. Jedna z nich to była taka. Wstaję nie bardzo optymistycznie, nie wstaję jakoś wcześnie rano. Druga, zaraz po wstaniu włączam muzykę i przygotowuję sobie śniadanie. Świetna jest ta muzyka, ale zaraz po wstaniu śniadanie? Trzecia, ale często nie jem śniadania, bo jem w nocy. Jem w nocy i to nic złego, że jesz w nocy. Zabobony, że nie można jeść po nocach. Nie jem śniadania rano, aby nie mieć pełnego brzuszka, to zrobię sobie trening. To jesz w nocy, czy nie jesz w nocy, czy to jesz śniadanie, czy nie jesz śniadania, bo nie bardzo można było z tego wyłapać, co tak faktycznie się dzieje z twoim śniadaniem i z twoim jedzeniem. Dietę trzeba sobie dobrze dobrać, ale suplementy trzeba dobrać i zainwestować. I to najważniejsze było z całego tego spotkania. Tragiczne porady dietetyczne. Przede wszystkim nieregularny sen. Sen to jest naprawianie. Sen to jest odchudzanie. Sen to jest regeneracja. Sen to zdrowie. To jest najprostsza maksyma, jaką kiedykolwiek ktoś może Ci powiedzieć. Sen to zdrowie. Jeśli chodzisz regularnie spać, to masz szansę naprawić swoje ciało, to masz szansę się odchudzić, to masz szansę pozbyć się swoich chorób.
Jeśli będziesz jeść w nocy, jeśli będziesz jeść nieregularnie, to będziesz mieć brak regeneracji. Twoje ciało nie będzie miało czasu na regenerację. Kiedy położysz się spać z pełnym brzuchem albo wstaniesz w nocy i będziesz jeść, to jest najtragiczniejsza porada dietetyczna. Insulinooporność murowana. A jeśli insulinooporność się pojawi, to za moment cukrzyca, to za moment nadciśnienie, to za moment zawały, to za moment nowotwory. Jeśli chcesz mieć takie problemy w swoim życiu, to jedz w nocy i nieregularnie śpij. Następny ulubiony przedmiot treningowy według mnie to ciało. To jest mój ulubiony przedmiot treningowy. To mogę zabrać wszędzie ze sobą i zawsze nie potrzebuję ekstra bagażu na to, żeby zabrać ze sobą hantle. Moim zdaniem, jeśli nauczysz się fajnie ćwiczyć ze swoim ciałem, to wtedy będziesz mieć cudowne, piękne ciało, z którego będziesz mógł korzystać do końca swojego życia. Dieta wcale nie zależy od tego, kim jesteś. To jest mit. Diety to jest mit. Diety, system diet został stworzony przez przemysł spożywczy, który współpracuje z przemysłem farmaceutycznym. Diety zostały stworzone i nauka o dietach jest stworzona, żeby sprzedawać jak najwięcej jedzenia, żeby jak najwięcej zysków przemysłu spożywczego, jak również farmaceutycznego płynęło. Dlatego niestety dietetycy, wymyślając diety, opracowując różne diety, nie biorą tego pod uwagę, że ktoś ich po prostu oszukuje, ktoś im podszeptuje w ucho naprawdę bardzo złe porady. Twoje zdrowie nie potrzebuje żadnych suplementów. Twoje zdrowie nie potrzebuje żadnych suplementów. Jedz po prostu rośliny. Kiedy zjadasz rośliny, nie potrzebujesz suplementów, bo rośliny dostarczają ci wszystko, co potrzebujesz. Inne tragiczne porady dietetyków, które spotkałem już wcześniej, to jedz często, nie pozwalaj na głód. Jeśli będziesz jeść często i nie pozwolisz na to, żeby się głód pojawił w twoim ciele, a będą to węglowodany, to będziesz chory. Będziesz mieć zawsze nadwagę, będziesz mieć zawsze problemy z cukrem, będziesz mieć bardzo kiepskie wyniki swoich testów medycznych i będziesz chory. Jedz 5 do 6 małych posiłków dziennie, to jest najgorsza porada dietetyczna na świecie. Najtragiczniejsza. To, co zostało wprowadzone, małe. Co to znaczy małe? Kto to je małe? Kto to wie, co to jest małe? Kto to wie, że nasz żołądek to jest piąstka? Czy ty zjadasz piąstkę jedzenia? Jeśli zjadasz, to być może to dla ciebie działa. Natomiast 99% ludzi na świecie niestety nie radzi sobie z tym zupełnie. Nie radzi sobie z tym zupełnie i ma olbrzymie problemy zdrowotne. A jeśli ma olbrzymie problemy zdrowotne, to przemysł farmaceutyczny zaciera ręce, bo będziemy ich leczyć. Nie kładź się spać głodny. Kiedy masz się naprawiać? Sen to naprawa, sen to zdrowie. Kiedy położysz się spać bez jedzenia, twoje ciało wykona naprawy. Robiłem na ten temat materiały już wcześniej. Zachęcam cię do przejrzenia, jak to działa w twoim ciele. Zrób tak, żeby w twoim organizmie nie było żadnego pokarmu na 4 do 5 godzin przed jedzeniem. Wtedy będziesz mógł zdrowieć.
Licz kalorie. To jest jedna z najgorszych porad dietetycznych na świecie. Kaloria kalorii jest nierówna. Chleb ma 1700 kalorii, natomiast 1700 kalorii bezwartościowego jedzenia, bezużytecznego jedzenia. 1700 kalorii możesz uzyskać z jedzenia daktyli, z jedzenia owoców, z jedzenia tłuszczy zdrowych, roślinnych. Wtedy dostarczysz sobie składniki odżywcze razem z tymi kaloriami. Te kalorie tym kaloriom nie są równe. Liczenie kalorii nikomu jeszcze nikt nigdy nic nie dało. Tak naprawdę te wszystkie diety, te wszystkie przeliczanie na kalorie i tak dalej, to jest jedna wielka ściema marketingowa. Kup mój program dietetyczny, posiłki tworzone z myślą o tobie, ćwicz więcej, najlepiej karnet na siłownię. To są najgorsze porady dietetyczne, które być może swoje fundamenty miały takie, że chciały pomóc ludziom zrzucić kilogramy. Natomiast to nie działa. 95 do 99% ludzi na świecie nie jest w stanie być w żadnym programie dietetycznym, nie jest w stanie być na żadnej siłowni przez taki okres czasu, żeby doprowadzić swoje ciało do takiego stanu, jak sobie wymarzy. Dlatego zapomnij o tych tragicznych poradach dietetycznych, a skup się nad tym, co faktycznie działa. Moja rada: jedz rośliny, ćwicz lekko, ale regularnie, najlepiej codziennie i pozostawaj pozytywny. Będzie to oznaczać dla Ciebie to, że wszystkie Twoje problemy zdrowotne znikną. Jeśli pragniesz tego, jeśli chcesz być zdrowy, jeśli chcesz mieć szczupłą sylwetkę, mieć mnóstwo energii i żyć pięknie swoje życie, to przestań korzystać z tego, a zacznij korzystać z tego. Mam nadzieję, że Ci się to podobało. Jeśli tak, wyślij mi paluszek, wyślij serduszko i podziel się tym live'em z innymi. Pomagajmy sobie nawzajem. Uciekajmy od tych porad dietetycznych, które zabijają nas i tworzą pandemię. Do zobaczenia. Trzymaj się cieplutko. Cześć.
Na tym kanale dowiesz się, jak zrzucić zbędne kilogramy, korzystając z naturalnych metod. Dzięki temu odzyskasz energię, poprawisz swoje zdrowie i wydłużysz swoje życie. Ty natomiast na tym kanale znajdziesz dla siebie informacje, w jaki sposób odżywić swoje ciało, w jaki sposób oczyścić czy dokonać napraw, jak poprawić swoją sprawność fizyczną, jak również mentalną. Dlatego zapraszam Cię do całej serii filmów, które dla Ciebie przygotowaliśmy.